Ja mam pełną świadomość, że większość osób, czy znaczna część osób <clears throat> nie zgadza się z tym, co czasami wygłasza ksiądz arcybiskup. Ja też się czasami nie zgadzam. Ale proszę Państwa, miejmy jedną świadomość. Jeżeli będziemy przyjmować zasadę, że oceniamy wypowiedzi każdego z członków i w myśl tego, jak to oceniamy, albo ich eliminujemy, albo ich przywracamy, no nie będzie to, mówiąc delikatnie, najlepsze rozwiązanie. Mogę powiedzieć, że posiedzenia kapituły odbywają się zawsze bardzo kulturalnie, jednomyślnie podejmujemy decyzje, bez żadnych sporów, bez żadnych przepychanek. Ja rozumiem, że to wszystko jest, cała ta uchwała jest nakierowana przeciwko arcybiskupowi Jędraszewskiemu, z którym, jak powiedziałem, nie we wszystkim się zgadzam, bo czasami jego wypowiedzi także mnie trochę irytują. Ale jeżeli tak podchodzimy do sytuacji, to chciałem Państwu powiedzieć, że w ostatni poniedziałek odbyło się ostatnie posiedzenie kapituły w tej kadencji. <clears throat> Więcej już nie będzie. Ksiądz arcybiskup kończy 75 lat, a więc ma obowiązek złożenia swojego ustąpienia z funkcji tuż po zakończeniu tej kadencji, a więc jest duże prawdopodobieństwo, że także już nie będzie zasiadał czy brał udziału w posiedzeniu kapituły. I teraz jest pytanie, no dobrze, ale jak przyjdzie w miejsce księdza arcybiskupa, na przykład arcybiskup Ryś powróci do Krakowa, to będziemy przewracać go czy nie do kapituły, bo on jest osobą, która w tych środowiskach, które tutaj podpisały, nie budzi kontrowersji, wręcz przeciwnie, jest uznawany za takiego kogoś w episkopacie, kto jest bardzo w porządku.